Jak to jest być bez śniadania? Ej, co ona tak dziwnie gada? Gada ej. Z tego co słyszę, dom nie my wam, że szanowni goście nie mają stosownego rozeznania w realiach geopolitycznych i uwarunkowaniach naturalnych naszego regionu. Przestaw tłumacza na inny tryb, tylko nie przekręcać na rodzica, bo tego nie da się słuchać. Uma. Dobra, włączam nastolatka. Dobra, chyba że wybiorą nauczanie domowe, ale wtedy i tak muszą uczyć się aż do osiemnastego roku życia. Świat do remontu to o czym dorośli ci nie mówią. Takie dzieci jak Uma chciałyby chodzić do szkoły, ale nie mogą, bo albo szkoła jest za daleko, albo ich na nią nie stać, albo muszą pracować. W naszym kraju dzieciom nie wolno pracować. To nielegalne. A do szkoły choćby nawet nie chciały, muszą chodzić. W wielu krajach wygląda to inaczej. Dzieci muszą pracować, bo w przeciwnym razie rodzina nie miałaby z czego żyć. Kiedy u nas brakuje pieniędzy, można mniej wydawać na zachcianki i oszczędzać, ale nikt nie chodzi strasznie głodny, chyba że zostawił w domu drugie śniadanie. A kiedy jest naprawdę ciężko, można liczyć na pomoc państwa, trochę pieniędzy, darmowe obiady, opiekę lekarską, a nawet jakiś dach nad głową. Taki mamy system. Ale takich systemów nie ma połowa ludzi na świecie. Państwa nie pomagają, bo są biedne i nierozwinięte. Ich obywatele mogą liczyć tylko na siebie, a gdy nie mają co jeść, to chodzą głodni. Często musi im wystarczyć jeden posiłek dziennie. Jak żyć, gdy czegoś brak? Elo, ziomy, lu, z rajtuzy. Afryka to wyrąbana miejscówka, ale trza najpierw obczaić, co i jak. Wszystko wam rozkminię bez przypału. A tak w ogóle uma jestem. Jany jesteście go jej nie jozumiem. To przestań bawić się translatorem. Woda mi się skończyła. Gdzie kran? Gdzie? Tu nie ma kranu. Najbliższy jest trzy kilometry stąd. To siak ja umie siopyka. Cztery miliardy ludzi na świecie nie dostają żadnej pomocy od swojego państwa.